Hejka, witam was bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy robić coś innego, ponieważ będziemy odtwarzać stroje i zdjęcia ze strony SSO. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. No, zdjęć 1 do 1 się odtworzyć nie da, ponieważ no, chociażby patrząc na półsiad postaci w SSO, a tutaj, no to no widać różnicę, tak? No więc co? Ja nie przedłużam i lecimy do pierwszego kompletu. Nie wiem, ile ich jest, zależy, ile sobie zdjęć zgrałam. No więc tak. Zapraszam. Okej, a więc ja już przy stajni i pierwszy komplet, jaki sobie odtworzymy, to będzie ten z najnowszej aktualizacji. Kanstrupa sobie zaraz wezmę. Większość ubrań z tego kompletu wydaje mi się, że mam w szafie. Tak mam nadzieję przynajmniej. Więc ja sobie zaraz odpalę ten outfit na telefonie i będę patrzeć, ale tak się zastanawiam, którego kanstrupa lepiej wziąć, bo ten jest bardziej kropkowaty, ale ten jest jaśniejszy. Tego wykorzystamy do jednego jeszcze outfitu, to taki spoiler mały. Więc myślę, że weźmiemy sobie tego, nie będzie identycznie, ale myślę, że będzie ok. A więc macie tutaj przyspieszenie, ja sobie zaraz wezmę zdjęcie i no. I widzimy się, jak będziemy odtwarzać zdjęcia. Okej. No, prawie. Jeszcze trochę. O, coś w tym stylu. No i super. Tylko że tej strzałki tam nie powinno być widać. No to damy tak mniej więcej. O. Myślę, że jest naprawdę okej. Jest okej. <laughs> Strój się zgadza jak najbardziej. Poza konia też, a tego się najbardziej bałam. Myślę, że jest git. Więc mam nadzieję, że mi się zapisze. No, u niej nie ma tej strzałki, więc po prostu zrobię troszeczkę inny kadr i ona jest bardziej oddalona. O. No, może coś w tym stylu. Chyba jest okej. Mam nadzieję, że się zapisze. Please, zapisz się. Dobra. Jak nie, to wytnę z filmu po prostu. Tak jak zrobię zawsze. Ale okej. Ocencie od 1 do 10, jak mi wyszło to porównanie. Tutaj macie teraz porównanie zdjęć. Ja tego już nie będę robić jeszcze raz. A my lecimy do stajni po kolejny outfit.
Okej, a więc do kolejnego outfitu także będziemy potrzebowali kastrupa i także będę potrzebowała tego siodła, więc mój kochany, zostaniesz sobie w tym stroju, ale wezmę od ciebie jeszcze podkowy. To zmieniamy sobie kanstrupa. Akurat tego, co potrzebujemy, mam. Jest identyczny, ale już nie mamy tak prosto, bo nie mamy wyścigu, bo to zdjęcie jest z aktualizacji z Grand Prix, więc no, więc będzie trzeba troszeczkę pokombinować. Okej, ja już po zrobieniu zdjęcia myślę, że wyszło <laughs> nawet okej. Na pewno nie będzie identycznie, chociaż tak jak mówię, przez ten półsiad, ale chyba jest okej, więc lecimy dalej. Okej, kolejne zdjęcie jakie będzie, to będzie zdjęcie na Marwarii. Niby to jest zdjęcie w dwójkę, ale ja to zrobię jakby pojedynczo. I mamy tutaj cały komplet z tęczy, co no łatwe będzie chyba do zrobienia, tylko muszę najpierw ten komplet znaleźć. Ja go na pewno gdzieś tu mam, o dokładnie, to i jeszcze gdzieś ten kask. Tylko że ja tego kasku nigdy nie lubiałam, więc gdzieś go podziałam pewnie. Czy coś, albo jest tutaj. O, no dokładnie. Ta pani ma troszeczkę mocny makijaż, ale nie będę już zmieniać, bo to na mojej postaci inne makijaże wyglądają dosyć dziwnie. Tak samo jak postać w tym kasku to ma jakieś wodogłowie. No ale dobra. Fryzurkę mamy tą samą, no i tutaj jeszcze tylko strój dla konia, ten tęczowy.
Okej, ja chyba zrobiłam to zdjęcie, chyba wyszło ok. Udało mi się jakoś zrobić, że postać patrzy się w tył, co jest chyba moim zdaniem w miarę ok. Jakiś sąsiad mi tutaj wali coś na podłogę i może być to słychać, więc jak coś, to sorry, ale okej. No więc tak, tutaj macie porównanie zdjęć i lecimy do kolejnego. Okej, a więc do następnego stroju będzie potrzebny nam Anglik i tam jest dosłownie biały koń, a ja będę miała czarnego konia, czyli dzisiaj zamiast White Horse będziemy Black Horse. Okej, no dobra. To jest chyba z aktualizacji o wyścigu tam Moorland. Tam był chyba ten Lindy, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. I tak, kask chyba ten mam, rękawiczki jakieś brązowe się znajdzie. Nie jestem pewna co do butów, ale myślę, że jakoś tam znajdziemy. No tylko, że ten koń ma koreczki, a Darko ma rozpuszczoną grzywę, więc po prostu nie będę zamieniać, bo po co. Okej, a więc skończyłam te zdjęcia. Jak dotąd chyba wyszło najgorzej, tak mi się wydaje. No, ale jak troszeczkę podziałam perspektywą, może drąga nie widać aż tak bardzo, ale jest okej. Da się przeżyć. Kinga, dlaczego włazisz do podwózki? No, niektóre rzeczy już się robi tak totalnie z przyzwyczajenia, ale dobra. Tutaj macie porównanie, a my lecimy do następnego stroju. <laughs> Okej, ostatni strój przed nami i tego stroju nie mam w szafie, więc trochę może sobie tutaj kupimy. Biedna liczba SC taka równa była i już zaraz nie będzie. I jest ona na komunamerze. Tutaj tym razem muszę podziałać bardzo, bardzo, bardzo długo, żeby taki efekt osiągnąć. Tylko oni się ustawiły w strasznie dziwny sposób. Tworzą gwiazdę. Generalnie tutaj jest moment, gdzie ja weszłam sobie na database i szukałam tego czapraka, ale nigdzie go nie mogłam znaleźć i chyba on jest, w sumie był na tej krze lodowej, co kiedyś były z foczkami, więc <laughs> raczej już go nie dostanę, tak mi się wydaje. Jak chcecie poszukać sobie czapraków, to linka do database dam w opisie. No ale co, jak wiecie, gdzie on jest, ten czaprak, to możecie mi powiedzieć, bo naprawdę miałam wielkie nadzieje w tym stroju, więc jakby no. Ja wracam do jedzenia, obiadu i montowania i miłego oglądania dalej. Udało się chociażby raz. Dobra, nawalamy teraz to, żeby się zapisało. I jest okej, myślę. Jest na serio okej. Więc sobie w takim outficie po prostu zakończymy ten odcinek. Bo jest mi smutno, że tego czapraka nie umiałam znaleźć. Jak wiecie, to tak jak mówię, że możecie mi powiedzieć, chociaż tutaj był jeszcze jakiś sklepik tam pokazany. A, dobra, trudno. Chociaż warto sprawdzić, ok? Bo tam widziałam w grafikach jeszcze ten sklepik tutaj, więc warto sprawdzić. Ale jak coś, to bym musiała w sumie powtarzać to zdjęcie. Trudno, czapraczek jest wart tego. A czemu tu nie ma? A, dobra. VIP. Okej, sklep... What? What? Co to są za kwadraty? Czy to będzie znaczyć, że możemy sobie kupować ile chcemy tego żarcia? Okej, ej, fajny czaprak. <laughs> Fajne rzeczy. Dobra, next. A czy ty masz do mnie coś? Please. Please. Nie? Nie. Okej. Przeszukam jeszcze te sklepy tutaj i do was wracam zaraz. A te sklepy tu gdzie?
Super. SSO, I love you! W ogóle naprawili, można już tańczyć na dyskotece. Dobra, jedziemy sobie na dół. Jedziemy skoczyć z mostu. Więc no. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek też wam się spodoba i że chociaż trochę mi się udało. Tutaj jak nie zapomnę, to wstawię wam wszystkie zdjęcia, jakie udało mi się dzisiaj zrobić. A więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobało, a więc do zobaczenia, do następnego. Cześć!